Siemanko, witam, wa witam was wszystkich w kolejnej serii na moim kanale z jakże kultowej gry Gothic jeden. Ostatnio naszła mnie bardzo silna ochota, żeby zagrać w tą grę, ponieważ obejrzałem jeden ze starszych odcinków Roya, który mówił właśnie o grze Gothic, przypomniałem sobie. No i myślę, że poprowadzę ją z wami. Będą to takie odcinki, jak będę miał czas, to będę je wrzucał. Myślę, że na pewno będzie się pojawiał jeden odcinek tygodniowo, więc nie macie się o co martwić. Odcinki będą trwały po około dwadzieścia pięć minut. A więc zaczynajmy. Zegarek sobie włączyłem, żeby mniej więcej się tam orientować yy, z czasem, jak to wygląda. Dajemy nowa gra. Niech się załaduje. Tutaj widzimy króla Robara z jakże pięknym mieczem. Na razie obejrzymy cutscenkę.
Królestwo Myrtany zjednoczone pod berłem.
Mhm. Jednak tak jak myślałem, nie zobaczymy cutscenki, bo
Nazywam się Diego.
zaraz wam to wyjaśnię.
Jestem...
Nie interesuje mnie, kim jesteś.
Dokładnie.
Jesteś tu nowy, a do mnie należy dbanie o nowych. Na razie to tyle. Jeśli chcesz jeszcze trochę pożyć, słuchaj się mnie. Ale oczywiście nie będę ci przeszkadzał w ewentualnej próbie samobójstwa. To jak będzie?
Dobra, co powinienem wiedzieć o tym miejscu?
Dobra, co powinienem wiedzieć o tym miejscu?
Nazywamy je kolonią. Wiesz już, że wydobywamy rudę dla króla. Cóż, w każdym razie tak robią ludzie ze starego obozu. Wewnątrz bariery powstały trzy obozy. Największy i najstarszy jest tak zwany stary obóz.
Jak dostanę się do starego obozu?
Podążaj tą ścieżką. Stary obóz to najbliższe, mniej więcej bezpieczne miejsce, jakie napotkasz po drodze. Pomiędzy obozami kręci się wiele groźnych zwierząt. Radziłbym ci postarać się o jakąś broń.
Gdzie mogę znaleźć oręż?
Gdzie mogę znaleźć oręż?
Rozejrzyj się trochę w pobliżu opuszczonej kopalni. Na pewno znajdziesz tam coś przydatnego. Kopalnię nie trudno znaleźć. Leży parę metrów w dół kanionu.
Dlaczego mi pomogłeś?
Bo potrzebowałeś pomocy. Gdyby nie ja, Bullit i jego chłopcy mogliby cię wykończyć. A ja jestem zbyt miły, żeby się temu spokojnie przyglądać. W końcu przebyłem całą tę drogę po to, by złożyć ci propozycję.
Propozycje?
Tak. Po tym zajściu z Bullitem i jego ludźmi powinieneś się domyślić, że przyda ci się ochrona. Każdy, kto tu trafia, ma wybór. W kolonii są trzy obozy i w końcu będziesz musiał do któregoś dołączyć. Jestem tu, by udowodnić wszystkim nowym, że najlepszym miejscem dla nich będzie stary obóz.
A gdzie jest teraz Bullit?
Oni i pozostali przenoszą towary z zewnątrz do obozu. Tam go znajdziesz. Ale jeśli chcesz z nim walczyć, radzę ci uważać. To doświadczony wojownik.
Mam list do arcymistrza magów ognia.
Czyżby?
Jakiś mag dał mi go, zanim mnie tu wrzucono.
Twoje szczęście, że nie mogę się więcej pokazywać u magów. Ktoś inny mógłby ci poderżnąć gardło za taki list. A to dlatego, że magowie hojnie opłacają swoich kurierów, a większość z tutejszych ludzi nic nie posiada. Na twoim miejscu trzymałbym język za zębami, aż do chwili, gdy spotkasz któregoś z magów. Chociaż wątpię, żeby ci się udało.
Dlaczego?
Magowie mieszkają w zamku, w starym obozie. Tylko ludzie Gomeza mają tam wstęp.
Kim jest Gomez?
Gomez jest najpotężniejszym z magnatów kierujących handlem rudą. To on rządzi w starym obozie i ma najwięcej do powiedzenia w całej kolonii.
Załóżmy, że chciałbym dołączyć do jego ludzi. Co powinienem zrobić?
Przy bramie do zamku znajdziesz człowieka imieniem Torus. Powiedz mu, że Diego cię przysłał.
Koniec.
Dzięki za pomoc.
Spotkamy się w starym obozie.
A więc tak jak widzimy, nasz kolega, przyszły kolega Diego nas przywitał właśnie w miejscu, z którego nas rzucono. Dobrze. Mm, poczekajmy jeszcze chwilkę, bo tutaj nie. To gdzieś tu powinno być. Obróconą kamerę miałem. No. Pozbierajmy tutaj te podstawowe rzeczy, które tutaj możemy znaleźć. I jeszcze sprawa wyjaśnienia cutscenek. Cutscenki nie wiadomo z jakiego powodu każdemu, który próbował kręcić Gothica, nie wyświetlają się. Nie wiem, czego to jest przyczyna. Jak normalnie gram w Gothica, jak go odpaliłem, normalnie gra chodziła, wszystkie cutscenki się pokazywa. O, tu już widzimy działanie bariery. Dobrze. Normalnie cutscenki się wyświetlały. Dlaczego jest tak z narywaniem, to nie wiem. Ale no myślę, że się dowiem. Dodam tam w opisie filmiku, dlaczego się tak się dzie-, dlaczego się tak dzieje. Dobrze. Podróżujemy dalej. Zbieramy wszystko, co znajdziemy. Teraz tak. Tutaj mamy ten. Nie wiem, nie pamiętam, gdzie się skakało. Tutaj mamy ekwipunek. Dobrze, na razie obejdziemy się bez tego.
I dobrze, Ori.
Czym się tutaj zajmujesz?
Dbam o to, by nikt niepowołany nie dostał się w pobliże miejsca wymiany, zwłaszcza ci bandyci z nowego obozu. Hej, to ciebie dziś zrzucili tutaj, co?
Zgadza się.
W takim razie uważaj na ludzi z nowego obozu. Ja jestem ze starego obozu, tak jak wszyscy, których widziałeś na miejscu wymiany. Zakładam, że rozmawiałeś już z Diego.
Tak.
Tak, rozmawiałem.
To dobrze, zatem wiesz już mniej więcej co i jak.
Dobrze. Nie będziemy go słuchać. On powie nam prawie to samo, co Diego.
Postaraj się dotrzeć do starego obozu w jednym kawałku.
Dobrze. Tutaj się po prostu nazywa strażnik. Tutaj jest kołowrót. O! Mój pies weszedł do pokoju. Mam nadzieję, że nie będzie go słychać. Czasami lubi wariować. Dobrze, tutaj dalej nic nie mamy. Jeszcze sobie sprawdzę w ustawieniach, na czym mam skodowany, yy, zbindowany skok. Skok to jest yy, prawy alt. Aha. I tu jest problem. Dobrze. Tutaj damy sobie. Kurna, kurna, no. To na pewno. I tu pach. Dobrze, mam nadzieję, że teraz nie będzie problemu. No oczywiście jest problem. No ale na razie nic z tym nie zrobimy. Jak widzimy. A, nie zabijemy go bez broni. Dobrze, zbieramy jagódki. Tutaj nic nie ma. Podróżujemy dalej. Ścieżką oczywiście. Na razie nie będziemy wchodzić w żadne odgałęzienia. Zbieramy wszystko, co możemy znaleźć. Oczywiście opróżniamy skrzynię. A jeszcze pamiętam, jak to się robi. Gothica przeszedłem parę razy. Yy, wszystkie jeszcze jak byłem mniejszy i to o wiele. Gothic był kultową grą, od niej praktycznie zacząłem przygodę z grami. Był chyba moją drugą lub trzecią grą. Dobrze, zdobyliśmy kilof, ubieramy go. Aby żyło się lepiej. Dobrze, podróżujemy dalej. Małe zerknięcie na czas. Dobrze. Zostało nam jeszcze siedemnaście minut około nagrania. I I dobrze. Dobrze. Udało nam się zabić młodego kretoszczura. Kolejna bryłka rudy. Yy, bryłki rudy w Gothicu jak prawie. No, po... Myślę, że każdy powinien znać tą grę, chociaż mieć z nią mały kontakt. Więc wie, że bryłki rudy są w Gothicu jedynce walutą. W Gothicu dwójce za to są <laughs> bardzo poszukiwane. Każdy chce je praktycznie mieć. Dobrze. O, mamy w końcu ten skok. Udało się. Bardzo ładnie. Tego dostaniemy się tutaj. Zbieramy wszystko oczywiście. Tam mamy kolejny kilof. I jedną z zaletą Gothica jest to, że mamy nieograniczony ekwipunek. Nasz, nasza bezimienna postać może nosić yy, wielkie ilości, to są naprawdę wielkie ilości różnorakich przedmiotów. Dobrze. Tu się w, gdzieś wchodziło. Bo muszę sobie po prostu to poprzypominać. Tak, tutaj się wchodziło. Aha. Hop. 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 Bardzo dobrze. I dobrze, tak. Tutaj mamy ścierwojada. Chwila. Na początku zapiszę sobie grę. Tak, do pewności, ponieważ nie jestem za dobrym wojem. Dobrze. Uzupełnimy sobie troszkę życia. Przylecimy tutaj naokoło. Tam widzę kolejnego ścierwojada, którego zaraz zabijemy. Ścierwojadem jest to akurat, że wystarczy cały czas atakować, żeby nas nie dziabnął. Dobrze, tutaj wiem, że gdzieś jest goblin schowany. Dlatego tutaj będzie trzeba uważać. Mhm, tam jest goblin. I jeszcze jedno.
Dobrze. Tutaj mamy kretoszczura. W sumie dwa kretoszczury. Oj, nie, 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 nie dwa. Zapiszmy sobie. Chcę zrobić sobie przynajmniej sześć save'ów, ponieważ Gothic jeden, jedynka miał tendencję do psucia save'ów po prostu. No, atakuj nas. Szybko. O, udało nam się jednego zabić. Od razu szarżujemy na drugiego. I bardzo ładnie. Całkiem zręcznie poradziliśmy sobie z tymi kretoszczurami. Także ohydnymi stworzeniami. Patrzcie, jak one wyglądają. Dobrze, wyzbierajmy tutaj wszystko. Tutaj mamy nasz pierwszy napój. Eliksir uzdrawiający, już to widzę po barwie. Dobrze. Podejdźmy tutaj. Czy tutaj coś jest? Tak, jest. Oczywiście coś jest na ziemi, jak zawsze. To nie, tutaj nic. Dobrze. Teraz zapiszmy. Trójeczka. I idziemy do goblina, który tutaj jest. Oj, on będzie troszkę trudniejszym przeciwnikiem. Oj, oj, oj. Czułość kamery na pewno sobie muszę zwiększyć. I bardzo dobrze. Już troszkę expa więcej. Przy goblinie oczywiście nic nie ma. Jestem przyzwyczajony do skoku na spacji, który w Gothicu, yy, na spacji po prostu w Gothicu jest wyciągnięcie broni. I teraz tak. Gdzie to było to zejście? Aha, tutaj. Tak. Zbierzmy tutaj. Zejdźmy dalej, na dół. Zobaczmy kątem oka na zegarek. No, jeszcze mamy ponad dziesięć minut. Przepraszam was z góry, że patrzę na ten zegarek, ale chcę, żeby te odcinki były mniej więcej te dwudziestopięciominutowe, ponieważ takie odcinki z własnego doświadczenia wiem, bo ja bardzo dużo oglądam let's play. To wiem, że takie odcinki właśnie się najlepiej ogląda. Że lecimy zabić ścierwojada.
Bardzo ładnie. Kolejny młody ścierwojad zabity. Zbierzmy tutaj przedmioty. Strzały można wymienić na bryłki rudy, ale także z nich strzelać oczywiście. Ale ja nie planuję iść w łucznictwo. Ja już mam praktycznie całą postać zaplanowaną. Jaką to się dowiecie, nie będę wam, wam spoilerował. Dobrze, z tego co wiem, ten stary miecz jest lepszy. No tak mówiłem. Siła dziesięć. Dobrze. Idźmy na tego ścierwojada. Troszkę, troszkę trudno jest trafić, jak na razie, ale obiecuję, że podszkolę się yy, w walce wręcz. Dobrze, idziemy dalej. I kończąc Gothica jeden, może to jest zły moment, żeby o tym mówić, ponieważ jest to, to dopiero pierwszy odcinek z Gothica, ale kończąc, chcę poprowadzić yy, prawdziwego, serię prawdziwego Gothica, czyli Gothica jeden i Gothica dwa. Do Gothica trójki się nawet nie będę zbliżał, ponieważ dla mnie to nie jest Gothic. No niestety. Gothic tak naprawdę zakończył się po, dwój, po dwójce i nie zmienię tego y, zdania nigdy. Y, w Gothica trójkę może przegrałem jakieś, żeby was nie okłamać, dwie godziny i się poddałem.
Niektórzy...
Że porozmawiajmy tutaj. Drax.
Jeśli myślisz, że...
Widzę, że jesteś myśliwym.
Na to wygląda. Czego chcesz?
Mógłbyś nauczyć mnie polować?
Parę sztuczek mógłbym ci pokazać, ale to będzie kosztować.
Ile dokładnie?
Na początek wystarczy łyk dobrego piwa. Potem zobaczymy.
Proszę o to piwo.
Proszę, oto piwo. Teraz opowiedz mi o polowaniu.
Piwo zebraliśmy przy okazji.
Ścierwojady, tak nazywamy te wielkie ptaszyska, należy atakować jeden po drugim. Na szczęście łatwo odciągnąć jednego osobnika od reszty stada. Jeśli podejdziesz do nich zbyt blisko, zaczną się denerwować, aż wreszcie rzucą się w twoją stronę. Lepiej, żebyś w tej chwili miał broń w pogotowiu. Jeśli uda ci się trafić ścierwojada, zanim on dziobnie ciebie, jak najszybciej wyprowadź kolejne uderzenie. Przy odrobinie szczęścia uda ci się go pokonać bez zadraśnięcia. A jeśli on dziobnie cię pierwszy, no cóż, lepiej, żeby nie dziobnął.
Czego jeszcze możesz mnie nauczyć?
Czego jeszcze możesz mnie nauczyć?
Wielu rzeczy, ale głupie piwo nie wystarczy. Wprawny łowca potrafi zdobyć kły, pazury i skórę zwierzyny. Nie jest to łatwe, ale dość opłacalne. W każdym razie każdy kupiec chętnie je od ciebie odkupi.
A, dobrze, na razie nie posiadamy ani Ani pieniędzy, ani punktów nauki.
Hej, ty!
Czego chcesz?
Chcę cię os...
Yy, dzięki za pomoc.
Dzięki za pomoc.
Tylko nie myśl, że wszyscy tutaj są tacy mili. Niewiele można znaleźć w kieszeniach nowego, ale w kolonii są ludzie, którzy rozłupaliby ci czaszkę za stary kilof.
Będę o tym pamiętał.
Yy, on po prostu nam mówił, że musimy uważać na siebie. Co ja doskonale wiem. Jeśli w Gothicu jedynce mówią, nie, nie schodź z tej pieprzonej ścieżki, to ma z niej nie schodzić. Pod żadnym pozorem. No i on mnie dziabnął pierwszy. Ja jestem bez save'u. Uciekamy. O, dziękuję panu. Dopiero teraz się zorientowałem, że sobie save'u dawno nie robiłem. Czwóreczka. Może zjedzmy sobie jakieś papu. Hmm. Dobrze. Jagódki świetnie odnowiły nam życie. Tych ścierwojadów na razie nawet nie nęćmy w stronę strażników. Aż przydadzą nam się potem. A po co oni mają nas zabi- ich zabijać, a my mamy z, niego, z nich expa nie dostać. Dobrze. I dochodzimy do starego obozu. Myślę, że dojdziemy do starego obozu i zakończę odcinek. Tak będzie chyba najlepiej. O, i już nam się piwo zwróciło, które daliśmy tamtemu człowiekowi. Tu jeszcze coś jest, widzę. Kubeczek. Ten, tutaj jeszcze jagódka. Dobrze.
A ty dokąd się wybierasz?
Do obozu.
Chyba nie przyszedłeś tu, żeby sprawiać kłopoty, co?
To będzie najlepsze.
Diego powiedział, że mam się z nim spotkać w obozie.
W takim razie właź.
Koniec. I lecimy do obozu.
Myśl...
Yy, I to jest to, co mi się w Gothicu podoba. Yy, te społeczności, można to tak nazwać, bo ani to nie jest miasto.
To się chyba nigdy nie zmieni. To nie było zbyt mądre.
No, sło- obóz.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Słowo obóz do tego doskonale pasuje.
To się już więcej nie powtórzy. Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Są bardzo fajnie zbudowane. Są z różno... Yy...
To nie.
Obozy w, w Gothicu jedynce są różnorakie. Obóz na bagnie zupełnie inaczej wygląda.
Myślałem, że to się skończyło. Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Nowy obóz też zupełnie inaczej wygląda. Do wszystkiego dojdziemy, ale to jest jeden z obozów, który mi się najbardziej podoba.
Tak długo. To się chyba nigdy nie skończy. W tej historii musi być jednak ziarno.
Więc dobrze, porozmawiajmy z Diego.
To się już więcej nie powtórzy.
Os- posłuchamy jego wypowiedzi.
Nie chciałbym być teraz w jego
Opowiedz mi o starym obozie.
To największy i najpotężniejszy z trzech obozów. Gomez i jego ludzie kontrolują kopalnię, a tym samym cały handel ze światem zewnętrznym.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Raz w miesiącu król przysyła nam wszystko, czego potrzebujemy. Mamy staruszka w garści, kapujesz?
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Przysyła nam broń, chleb, mięso, wszystko.
Lepiej się w nic nie pakować.
Ty też możesz mieć w tym udział.
To się już więcej nie powtórzy.
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
Musisz tylko dołączyć do ludzi Gomeza.
Jeśli myślisz, że...
A co z pozostałymi obozami?
Te dwa obozy zamieszkują szaleńcy, którzy próbują się stąd wydostać za wszelką cenę.
Lepiej się do tego nie mieszać.
W zachodniej części kolonii znajduje się nowy obóz.
Na nikim nie można polegać.
Rezydują tam magowie, którzy myślą, że uda im się wysadzić barierę,
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Pewnie masz rację.
jak tylko zbiorą dostatecznie dużo rudy.
Lepiej się do tego nie mieszać.
No i są jeszcze świry z sekty na wschodzie.
Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
Ich obóz znajduje się na środku bagna.
Od razu wiedziałem,
Oni z kolei
W dzisiejszych
że będą kłopoty.
czekają, aż ich bóstwo pomoże im się stąd wydostać.
czasach na nikim nie można polegać.
Wygląda na to, że jeszcze trochę poczekają. Na twoim miejscu nie traciłbym czasu na zadawanie się z szaleńcami.
Pewnie masz rację.
Tak długo jak mnie to nie dotyczy.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Opowiedz mi jeszcze o barierze.
Nie ma za bardzo o czym mówić. Jest nie do sforsowania.
A co się stanie, jeśli po prostu spróbuję stąd wyjść?
Ostatni, który tego spróbował, dotarł na drugą stronę jako trup.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Przez to przeklęte magiczne pole można wejść, ale już
W tej historii
Kiedyś takie sprawy
nigdy się
musi być jednak
załatwiało się inaczej.
stąd nie wydostaniesz.
ziarno prawdy.
Jeśli jest stąd jakieś wyjście, znajdę je.
Tak ci śpieszno, żeby się stąd wyrwać?
Pewnie masz rację.
Dopiero co tu trafiłeś.
Koniec.
Trzymaj się.
A więc dobrze, zakończmy pierwszy, pierwszy odcinek. Następny odcinek rozpoczniemy od porozmawiania z Torusem. I w następnym odcinku już dostarczymy list do magów.
Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
Wiem, że będzie to trochę obejście yy, Gothica, ale powiem tak, kodów nienawidzę używać, ale bugi jak najbardziej. A więc dobrze, ja się z wami żegnam, mówił Francuz z kanału Francus Gaming.
To nie było.
Chcecie więcej Gothica, a więc oglądajcie mnie. Na razie wszystkim.